Nie ma koszulki, ale jest medalion, więc możemy rozmawiać, słuchajcie. Wiedźmin, sezon drugi, Recka prosto z piecka, zapraszam serdecznie. Okej, słuchajcie, to słowem wstępu. Pierwszy sezon, który mieliśmy okazję zobaczyć dwa lata temu, no circa about dwa lata temu, e, zrobił na mnie na tyle dobre wrażenie, że to był oczywiście początek mojego kanału, tam wyboru dużego nie było i w ogóle i tak dalej, ale generalnie był on bodajże przeze mnie oceniony jako piąty, był na piątym miejscu wśród najlepszych seriali roku dwa tysiące dziewiętnastego. Ale muszę Wam przyznać się do tego, że e, z czasem moja ocena tego serialu spadła. Po tym miesiącach czy latach, jakkolwiek by tego nie nazywać, generalnie nie jestem już takim fanem tego, tego serialu. Dostrzegam problemy, więcej problemów tego serialu i w tej chwili uważam pierwszy sezon e, Wiedźmina za sezon perspektywiczny, ale generalnie przeciętny. Z wieloma elementami bardzo fajnymi, ale też z wieloma elementami jednak źle zrobionymi, jednak negatywnymi. I w podsumowaniu był to serial fajnie, że nasz wiedźmiński, choć no nie wchodźmy w tą dyskusję, nie nasz słowiański, ale o tym, czy Wiedźmin jest słowiański generalnie, czy nie, robiłem osobny materiał na samym początku e, tego kanału, więc gdzieś tam możecie odkopać zupełnie w czeluściach początkowych, co sądzę o ewentualnej lub nie słowiańskości Wiedźmina jako takiego, ale e, więc to był jednak trochę nasz, to był ten nasz Wiedźmin. Kupiłem Wiedźmina w wydaniu Henry'ego Cavilla, e, kupiłem tą troszkę inną wersję, ale jednak interesującą wersję poszczególnych opowiadań, które się tam w tej pierwszym sezonie pojawiły. Kompletnie nie przeszkadzało mi to, co wiele osób podkreślało, czyli tam zaburzenie chronologiczne, że w innym chronologii były przygody Wiedźmina, w innej chronologii były przygody Yennefer, w innej chronologii były e, w innym czasie, tak? W innym czasie były wydarzenia związane z Ciri i dopiero na sam koniec to wszystko się złączyło, czy tam od szóstego odcinka na osiem. W ogóle nie miałem z tym problemu, w ogóle, absolutnie, może dlatego, że tak dobrze znam jakby źródło. E, ale tak podsumowując, tak jak mówię, po tych całym okresie, teraz z perspektywy dwóch lat, dla mnie to jest e, jakby, można powiedzieć, przeciętny, ale z serduszkiem, bo tam jest te kilka bardzo fajnych elementów e, dla mnie, więc generalnie polecałbym, tak? Żeby, żeby każdy sobie go zobaczył. No jak w tym odniesieniu teraz jest moja ocena drugiego sezonu, który obejrzałem sobie tam trzy odcinki, potem już drugiego dnia całość, znaczy dodatkowe pięć, bo łącznie jest osiem odcinków, dosyć długich.
Będzie trochę spoilerów, ale nie za dużo. Staram się unikać e, jakichś takich mocnych spoilerów, czyli ten zabił tego, a ten skończył tak, a ta, tu leży mogiła, gdzie leży tamten. Jeśli powiem, że ktoś zginął, to raczej nie powiem kto. Postaram się, by spoilerów było, by nie były zbyt poważne, tak? Okej. Ale jakieś będą, nie da się bezspoilerowo. No, kiedy chcemy się zagłębić w materię mm, i powiedzieć, dlaczego myślę to, co myślę o pewnych rzeczach, sytuacjach, no to muszę o pewnych rzeczach powiedzieć. Od czego by tu zacząć, słuchajcie, bo tego jest całe, całe mnóstwo. E, mniej więcej pod koniec drugiego odcinka stwierdziłem, że tego serialu nie obejrzę do końca. E, tak bardzo mi bolało to, co widziałem na ekranie. No może pod koniec trzeciego odcinka. Tak do takiego doszedłem. Pierwszy odcinek z perspektywy czasu drażnił mnie w wielu aspektach, ale jest najlepszym odcinkiem całego sezonu. Pierwszy bowiem odcinek nawiązuje jeszcze do opowiadań. On bazuje na jednym z moich ulubionych, być może nawet najbardziej ulubionym opowiadaniu, czyli Ziarno Prawdy. I on jest dobrze zrealizowany. Potwór z tego odcinka, jedna z moich ulubionych postaci N P C-owych w ogóle Wiedźmina ever i tak dalej, jest bardzo dobry. Bardzo fajnie zagrany. E, natomiast nie podoba mi się w tym pierwszym odcinku to, co zrobiono z tym opowiadaniem, w tym znaczeniu, że zmieniono elementy, które spowodowały, że jego wydźwięk jest inny. Że y, to przesłanie jest trochę inne, a tu przesłanie było istotne i ten wydźwięk był istotny. I to przesłanie zmieniono. Nie dramatycznie, ale jednak zmieniono, nie uzyskawszy w zamian za to nic lepszego. Dzięki temu to opowiadanie nie jest lepsze, dzięki tym zmianom. Jest inne, okej. Ma inny wydźwięk, okej. Innie, inne przemyślenia, do innych przemyśleń może skłonić, w porządku. Ale nie jest lepsze. Jeśli nie jest lepsze, to po co to zmieniać? W końcu w tytule mamy Wiedźmin, tak? A nie, nie wiem, no Srublumlam, który ma swoje przygody i to jest jego przygoda, więc nie bazujemy na Wiedźminie, robimy co chcemy, nie ma sprawy. W porządku. Tylko że nie nazywajcie tego Wiedźminem. I ja nie jestem wielkim fanem tego, żeby adaptacja, czy jakkolwiek byśmy nie nazwali, na motywach, żeby to, co przenosimy z książki na ekran filmowy, w ramach filmu czy serialu, żeby to wszystko co do joty pasowało, że to musi tak być. Nie mam najmniejszego problemu z tym, żeby autorzy coś pozmieniali. Naprawdę. Ja mam tylko jedną prośbę do autorów, czy to filmów, czy seriali. By to, co zmieniacie, dodawało wartości, a nie odejmowało. By po waszych zmianach czy to film, czy serial, był równie dobry jak książka, czy opowiadania, a nie zdecydowanie gorszy. I żeby chociaż trochę nawiązywał, bo inaczej to czemu nazywacie to, nie wiem, Duną, przy czym do Dune nic nie ma, ale teraz jako przykład, nie wiem, Duną, Gwiezdnymi Wojnami, czy czykolwiek innym, tak? E, czemu to nazywacie? Nazwijcie to inaczej, zróbcie, jeśli macie pomysł na super historię, super fajną historię, nie wiem, jakiegoś zabójcy potworów, który jeździ sobie po jakimś tam wymyślonym kontynencie, ma jakichś tam wymyślonych przyjaciół i tak dalej i zabija sobie potwory, to sobie to zróbcie. Tylko nie nazywajcie tego Wiedźminem. Nie ma najmniejszego problemu, jeśli, jeśli mówicie, że to jest adaptacja Wiedźmina na podstawie, czy to opowiadań, czy to książek Wiedźmina, to niech to chociaż troszkę przypomina Wiedźmina. I to jest wszystko, co mogę powiedzieć o kolejnych częściach, kolejnych odcinkach tego sezonu. To za cholerę nie jest Wiedźmin. Pierwsza część e, broni się też pierwszy odcinek dlatego, że jest też na podstawie opowiadań, a siłą rzeczy możecie mówić co chcecie, opowiadania po prostu są lepsze niż powieść. Ale tą powieść w kolejnych częściach tak zmasakrowano, tak wyniszczono i tak zmieniono w miejscach, gdzie zmiana była niepotrzebna, dodano wątki, które są za przeproszeniem z dupy i które są gorsze niż w oryginale, zmieniono mnóstwo osobowości bohaterów. Dlaczego tak lubimy książki Sapkowskiego? Właśnie za oryginalność tych bohaterów konkretnych. Dobrze, zmieńcie ich historię trochę. Tak jak to zrobiono w pierwszym sezonie. W pierwszym sezonie to było jeszcze okej. Zmieniliście troszkę historię tej czy innej postaci. Dodaliście coś do historii tej czy innej postaci. Jedni mogli się spierać, że to za dużo, jedni, że nie, ale generalnie to jeszcze trzymało się kupy. To jeszcze się trzymało kupy. Tu w tej chwili nic się nie trzyma kupy. Te zmiany są nie, niezrozumiałe dla mnie, właśnie dlatego, że one nie wnoszą czegoś lepszego. One są w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zmianami na gorsze. Dodatkowo zmieniacie osobowość tych postaci. Yy, zmieniana jest całkowicie moim zdaniem już osobowość Yennefer, e, osobowość Triss Merigold, która jest takim popychadłem tutaj. A, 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 i, no, psz, psz, i wszyscy ją manipulują, grają. Ja nigdy nie twierdziłem, że Triss Merigold jest jakąś wielką polityczką w tym świecie, ale b, królowie to są w ogóle jakieś takie wycięte, wiecie, schematy, szlaba, te, e, no dobra, schematy niech będzie. E, one nie, to są dwuwarstwowe postacie, to, to one nie są trójwymiarowe, nie są, nie są żywymi postaciami. Cała polityka jest tutaj tak prosto pokazana, tak durnie pokazana. Nie ma tych zawiłości, które są u Sapkowskiego, nie ma tej gry. E, polityka dobrze pokazana jest poka- polityką pokazaną w pierwszych sezonach Gry o Tron. To jest polityka słów, polityka niedomówień, polityka zawoalowanych gróźb, które równie inteligentny przeciwnik rozumie i odda w ten sam inteligentny sposób lub też nie. A tutaj wszystko jest wyłożone tak po prostu, prosto w twarz, bezczelnie. To, to, to nie są żadni wirtuozi polityki, a takimi byli czarodzieje i czarodziejki. Nie! Tutaj czarodziej, który jest w konflikcie z inną grupą czarodziei, to pewnie rzuci czar, firebola, żeby przeciwnika zabić, albo go porwie, albo coś tam, jak to się dzieje zresztą. Jak jeden z w ogóle z dupy wzięty Stregobor, który jest postacią bardzo drażniącą, bardzo niefajną, już w pierwszej sezonie niepotrzebnie dodaną, Postać w powiadaniach i filmie i w powieści jest tyle interesujących postaci tych e, e, magów, że po cholerę wskrzesza się niejako, reanimuje z jednego opowiadania tego Starego Bora tylko dlatego, że jest pierwszym opowiadaniem wiedźmińskim, więc jakaś kontynuacja jest i on to w drugim sezonie też dodatkowo miesza i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo drażniącą i bardzo niefajną postacią, ale wracając do motywów polityki, on porywa Yennefer? Ludzie, on by czegoś takiego nigdy nie zrobił, żeby ją jeszcze siłą przesłuchiwać, to jest polityka? To nie jest polityka na poziomie magów. Absolutnie nie. I tak dalej, i tak dalej. Ale ten, słuchajcie, mógłbym wymieniać i wymieniać. No cały wątek tak zwanej Baby Jagi. Kto obejrzy, ten będzie wiedział. Wzięty w ogóle z dupy. W ogóle go w filmie nie ma, przepraszam, w ogóle go w książkach nie ma, w ogóle go nie ma w opowiadaniach. Po co on tam jest? Znowu mamy, yy, zaczynamy też troszkę yy, cierpieć ten film na jakieś, na różnego rodzaju teleportacje. Niby coś się dzieje w Sintrze, niby coś się dzieje w Oxenfurcie czy w Novigradzie, chociaż Novigrad nie pada, ale powiedzmy jesteśmy w jakimś mieście i z Novigradu będą wypłynęły łodzie, więc ja, ponieważ gram, ponieważ czytałem książkę, to wiedziałem, że niedaleko z Oxenfurtu będą wypływały łodzie i tak dalej. Taki, jest, taki tekst pada w trakcie oglądania serialu, więc wiem, że to pewnie siedzą tu w Novigradzie, że to jest duże miasto Novigrad, bo niedaleko jest Oxenfurt. Wiem, że nie siedzą w Oxenfurcie, bo nie mówili, że z, nie mówiliby, że z Oxenfurtu wypływają. Ale tam słowo nie pada, gdzie jesteśmy, w największym mieście północy, w, Nowigra- w Novigradzie. Dodatkowo postacie z tego Novigradu do Sintry, tak. Z Kaer Morhen do Sintry w pięć minut. pięć minut. Eee, przed chwilą, tu mamy dwie postacie, które nie mogą przebić się przez rzekę, są konno, ale dzięki magii przedostają się na drugą stronę rzeki. I jadą dalej konno. Pyk, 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 pyk. Pięć minut później, w finale pewnej sceny, dojeżdża do nich grupa na koniu i, z wo- i na wozie. Jak oni się tam przedostali? Mamy informację, że żeby nie dostać się magicznie, to to jest pół dnia drogi. Co najmniej pół dnia drogi trzeba ominąć tam jakiegoś przejazdu przez rzekę. Te postacie na pewno nie użyły magii, które tam dojechały do głównego wątku. A jednak są w kluczowym momencie i pomagają i rozwiązują problem. Teleportacja yy, żołnierzy, którzy stoją na murach, widzą, że półtorej czy dwa kilometra stąd coś się dzieje, pękła, pękła, powiedzmy, do nich dotarło pęknięcie ziemi, dotarło do murów. I oni od razu wiedzą, że źródłem tego pęknięcia jest tam ta, te dwie drobniutkie postacie, które stoją tam półtorej czy dwa kilometry, czy tam mil, tam w tamtej odległości. I natychmiast wołają alarm, natychmiast wysyłają sześciu, sześciu czy tam iluś tam żołnierzy, rycerzy, a to robią w tym czasie postacie, które dokonały tego mm, pęknięcia ziemi. Nic nie robią. Te postacie dopiero zaczną działać, kiedy ci rycerze dojadą te półtorej czy dwie mile i wtedy zaczną, o Jezu, ratujemy się. Co te postacie robiły w tym czasie?
I takich problemów w tym serialu jest mnóstwo. Dlatego pod koniec trzeciego sezonu, trzeciego odcinka tego sezonu stwierdziłem, dobra, to spróbuję dokonać wysiłku umysłowego i zapomnieć, że jest to serial o Wiedźminie. Bo gdyby patrzeć na to, co powinno dziać się w powieści, nie dzieje się. Że to są postacie z powieści, nie, to nie są postacie z powieści, one tylko się nazywają jak postacie z powieści, ale mają zupełnie inną e, mentalność, zupełnie inną motywację, to co zrobiono z motywacją Vesemira, e, tą postacią, podejmuje decyzje, których książkowy, ani tym bardziej growy Vesemir nigdy w życiu by nie podjął i tak dalej, i tak dalej. Tutaj scenariusz zabija najlepszego przyjaciela Geralda od tak na sam początek, bo a dlaczego by nie? Tylko po to, żeby był jakiś przeciwnik, wokół którego potem jakiś wątek, który to wątek jest debilny, wątek z monolitami. Po co? Którego też w ogóle nie ma w serialu, ale zajmuje trzy czwarte tego sezonu plus jedna czwarta na wątek z Babą Jagą, który tego, którego też nie ma w książkach ani w opowiadaniach. Nie będzie w ogóle wątku powieści z tą podróżą w poszukiwaniu Ciri. No, no nie będzie, nie będzie. Ze, zbioro, ze zebraniem załogi, tak, którzy się przyłączają. Postać Cahira w ogóle jest dla mnie, już w pierwszym sezonie mi się nie podobała, teraz w ogóle to już, to w ogóle nie jest Cahir z książek. Absolutnie. I tak dalej mógłbym wymieniać, wymieniać, wymieniać. To nie są postacie z tych książek. No ale dobra, wracając, bo ciągle się jakby zacinam w jakichś dygresjach. Jeśli założyłem sobie od trzeciego odcinka, to nie jest Wiedźmin. Oglądam to jako, trzeba przyznać, wysokobudżetowy film fantasy, to czy ten film, ten serial, przepraszam, fantasy, czy on się broni? Nie, on się nie broni. On jest popłuczynami yy, zrobionymi fatalnie od strony scenarzystów, tak? Fatalnie od strony scenarzystów, od strony fabuły i tak dalej. Yy, on się staje troszkę bardziej wysokobudżetowym, ale typowym generic fantasy z głupimi pomysłami na jakiś świat, na jakieś monolity i tak dalej. On się nie różni, ten serial, od dziesiątek podobnych seriali fantasy, które są systematycznie wyśmiewane. No, z głupimi ubraniami, z głupimi fryzurami, z głupimi postaciami, z głupimi wątkami i tak dalej. Serial w ogóle gubi się, ilekroć ma pokazywać magię. E, magia jest tutaj zrobiona źle, fatalnie, niekonsekwentnie przy okazji, tak? Bo raz w pierwszym sezonie, to znaczy oglądając inne recenzje, żeby nie było, oglądałem inne recenzje i z wieloma rzeczami się zgadzałem, z wieloma nie, ale generalnie też troszkę czerpię wiedzy, co dostrzegli inni recenzenci, o czym ja teraz mówię, bo być może od razu nie dostrzegłem, ale dostrzegli oni, ja nie, ale się z nimi zgadzam, że w pierwszym sezonie magia miała koszty, tak? Żeby coś rzucić, coś musiało zniszczyć się i tak dalej, przecież taka, na tym polega szkolenie w Aretuzie. Tutaj nie, rzucamy czary. Sru, taki czar, proszę bardzo, taki. Jedyny, jedyną osobą, która płaci za czar, jest Yennefer.
Oczywiście tego wątku w ogóle nie ma w książce, w książce zupełnie to inaczej wygląda, a tutaj pozbawiamy Yennefer mocy. Bo tak. Dlaczego? Bo to nam dobrze pasuje do wątku z Babą Jagą, którego też w książce nie ma. I oprócz tego nic. Yennefer z książkowa, czy filmowa, czy... Przepraszam, filmowa, książkowa, czy z opowiadań, czy z gry, nigdy by się tak nie zachowywała. Nigdy nie, do, nie zrobiłaby tego, co robi tutaj w serialu. A propos Ciri. Przecież ta relacja między nią a Ciri była diametralnie inna. Ona może teraz będzie tak jak w książkach. Może. A, tak, słuchajcie, jestem wściekły na to, co zrobili z tym serialem, e, bo mówię, to pierwszy sezon, pomimo tego, że moja ocena spadła, tego pierwszego sezonu, to pierwszy sezon dalej jest dla mnie pozytywny, przeciętny, ale z serduchem, pozytywny i liczyłem na więcej i tak dalej. Tymczasem, pomimo tego, że jest większy budżet, tak, że zrezygnowano z tych głupawych, one się na początku pojawiają jeszcze, żeby nie było, głupawych zbroi yy, yy, nilfgaardzkich, yy, to pomimo tego wszystkiego, ten budżet widać, tak, sceny walki są fajne, choć nie masz tak fajnej sceny walki jak z pierwszego odcinka pierwszego sezonu, czyli z rzezi z Blaviken, tamta była palce lizać, scena walki, takich nie ma. Widać w potworach, widać w ruchach, to są plusy, tak. Na minusy Wiedźmini. Kaer Morhen jako, jako scena, jako miejsce, bardzo dobrze zrobione, bardzo podobne do gier zresztą. Wiedźmini. Jest scena pod koniec, kiedy Wiedźmini walczą, grupowo. W ogóle nie czuć, że to są Wiedźmini. W ogóle nie czuć, że oni są jacyś specjalnie wyjątkowi lepsi. Tylko tyle, że walczą z potworami. No. Tak, są dobrymi wojownikami, tak, ale że oni są o taką skalę aż lepsi od przeciętnego żołnierza czy wojownika? Nie, no gdzie? Tego to w filmie nie pokazano. To, co zrobiono, tak jak mówię, z najlepszym przyjacielem Geralda, że na początku... Nie. Szkoda gadać. Co zrobione z Vesemirem? Ciri. Plus. Ta dziewczyna, aktorka dostaje dużo czasu antenowego i nareszcie może pograć. I rzeczywiście to jest fajna postać. Dalej nie jest to Ciri książkowa, ale to bym przyjął. To nie jest tak dramatyczna zmiana jak w przypadku Yennefer na przykład, czy Triss Merigold. To nie jest zupełnie inna postać, to jest inna interpretacja Ciri. To jest okej. Relacja między Ciri a yy, Geraltem wygląda wiarygodnie, rzeczywiście, wygląda wiarygodnie. To rzeczywiście się klei. To też jest na plus. Vesemir początkowo było ok, tak, tak trochę naciągane. Słyszałem, że Vesemir jest dobry, więc tak troszkę pozytywnie do niego podchodziłem, ale to potem, co potem zrobiono z postacią Vesemira, jego decyzje, jego a propos Ciri, on w ogóle nie traktuje Ciri tak jak Vesemir. Czy to książkowy, czy z opo- no, opowiadaniach chyba Vesemira nie ma, ale czy to książkowy, czy to growy, by nigdy w życiu by takiej decyzji nie podjął. A propos Ciri, nie? E, Nilfgaard. To, że Nilfgaard wygląda tak jak motywacja Nilfgaardu, był taki ciekawy moment w pewnym momencie. Mam, miałem nadzieję, że serial pójdzie w tą stronę, by pokazać, że to północ jest zła tak naprawdę, a to Nilfgaard jest dobry, bo przynosi postęp, przynosi rozwój, chroni elfy i tak dalej. Ale bardzo szybko tego za, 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 bardzo szybko powrócono w tory, że władcy północy są generalnie źli, wiadomo, nie?
Ale Nilfgaard to jest trzy razy gorszy. To są w ogóle mordercy i źli i tak dalej. To jest zło. Zło, które przychodzi do nas z południa i tyle. Mm, nie ma takiego wyważenia, nie ma niejednoznaczności. Tu nie ma szarych postaci. Tu wszyscy są źli albo dobrzy. To było kluczem między innymi sukcesów pierwszego sezonu Gry o Tron, że nic nie było takie jednoznaczne. Wszystko było szare. Czasami ktoś zły okazywał się, że wcale nie był zły, bo miał motywacje zupełnie inne, które myśmy nie znali, a te motywacje były słuszne. Ta gra polityczna była na gigantycznie lepszym poziomie. Wcale nie trzeba było do tego pierwszy, ogromnych pieniędzy. Pamiętajcie, że pierwszy sezon e, Gry o Tron miał bardzo mały, skromny budżet, a jak wyszedł dzięki pierwszemu sezonowi, jego sukcesowi przecież nakręcono kolejne. Nikt nie planował aż tylu sezonów. Zresztą szkoda, że nie nakręcono jeszcze dwóch, o czym Martin sam mówił, że przy dwóch więcej, przy jego pomysłach może to miałoby ręce i nogi. E, także słuchajcie, ja bym mógł jeszcze psioczyć, a propos Wiedźmina, mógłbym psioczyć e, długo i pokazać konkretne rzeczy, konkretne rzeczy. To mi się nie podoba, to mi się nie podoba, ale to nie ma sensu. Podsumowując, najlepszy odcinek to odcinek pierwszy, pomimo tego, że nie do końca mi się podobało, co zrobiono z tym opowiadaniem, ale akceptuję te zmiany, akurat to był ten akceptowalny poziom zmian. Kolejne odcinki kompletnie nie przystają, czyli to, co już powiedzmy skupiamy się na książkach. Tak naprawdę nie skupiamy się na książkach, bo książki żeśmy wywalili do kosza, robimy własne pomysły. Gdyby ten serial nazywał się właśnie Pigmi Dżungwa na Srutu Butu Kontynent, by było to bardziej wiarygodne, bo to wtedy mogliby sobie scenarzyści i twórcy robić jakiekolwiek historie chcą z jakimikolwiek postaciami, bo to nie są postacie z Wiedźmina i to nie jest historia z Wiedźmina. Przy czym powtarzam to wielokrotnie, nie musi być kalka w kalkę, nie musi być identycznie, ale jak robicie zmiany, to róbcie ją na lepsze, a jeśli nie umiecie tego robić na lepsze, zostawcie jak jest. To, co robiliście w pierwszym sezonie, jeśli chodzi o zmiany, to jeszcze było akceptowalne, jeszcze było w porządku, jeszcze, jeszcze jakoś się trzymało ram. Tutaj pojechaliście po bandzie totalnie, wyrzuciliście całą powieść do kosza i robimy swoje jak chcemy, bo chcemy zrobić, ale mamy franczyzę, mamy franczyzę Wiedźmina i tak dalej, więc korzystamy z tych nazwisk, tytułów, imion i tak dalej, ale historię, nie, nie, do historii to się nam nie czepiajcie, zrobimy sobie własną. No to macie. Nie rozumiem dobrych ocen Wiedźmina, szczerze mówiąc, bo on od strony realizacyjnej też nie jest dobry, od strony fabularnej nie jest dobry. On się nie broni jako niezależna opowieść, gdyby wykonać ten, to działanie umysłowe, które ja zrobiłem po trzecim sezonie, że to nie jest Wiedźmin, oglądam po prostu jakiś serial fantasy, akurat przez przypadek z postaciami, które nazywają się podobnie. Mimo tego on się nie broni. On jest jednym z wielu bardzo podobnych seriali. Można by wymieniać Magiczny Miecz, nie wiem, Koła Czasu teraz na Amazonie. Nie oglądałem, ale opinie mam takie, że jest przeciętny, tak? Ale nie, być może od, będę odszczekiwał, jak obejrzę, być może od, będę odszczekiwał mówiąc, ale wiedząc takie przerywniki, zajawki. Zróbcie sobie taki, taki eksperyment. Jeśli jesteście w stanie, wyślij, zróbcie sobie miszmasz, wyrzućcie na przykład z Koła Czasu, z Wiedźmina i z czegoś tam jeszcze, zróbcie kilka, czterech czy pięć seriali, takie Dwu, trzysekundowe fragmenciki, przemieszajcie i ciekawe, czy zwrócicie uwagę, z którego serialu to jest. Czy będziecie w stanie wskazać, a to jest z tego serialu, jeśli nie będzie tam wiadomo, tych głównych postaci grających w tym serialu. Nie będziecie w stanie, bo te seriale są identyczne. Identyczne ubrania, identyczne tam ci przeciwnicy, identycznie zrobione postaci, identycznie zrobione miasta. Tak naprawdę, gdyby wyjąć nazwiska i jakieś tam nazwy, to wszystkie te światy wyglądają identycznie. To jest główny problem serialów fantasy. Nie są oryginalne. Mimo tego one są oryginalne wtedy, kiedy damy oryginalną, a przepraszam, one wydają się twórcom oryginalne, kiedy dadzą, a tu będzie inna nazwa, równie trudna do wypowiedzenia albo równie zapamięt- niezapamiętywalna, albo tu będzie jakaś inna rasa, którą sobie inaczej nazwiemy, ale nie o tym decyduje oryginalność. Oryginalność Wiedźmina skupiała się na tym, że to było niby fantasy, ale bardzo nowoczesne fantasy. Ludzie się często wypowiadali w sposób, jakby się ludzie wypowiadali współcześnie, taki bardzo naukowy. Niby to było, właśnie niby to było fantasy i magia, a często ta nauka, jak się weszło, to ba- używała bardzo naukowych sformułowań. To była taka, <clears throat> jak to się mówi, nowożytna fantasy. Te aspekty polityczne były też bardzo współczesne. Problemy były przedstawione bardzo współcześnie. Tymczasem z wszystkiego tego ten serial został pozbawiony. To jest generik typowy z fantasy, które widzieliśmy dziesiątki razy w dziesiątkach różnych seriali. Xena się kłania, Conan, nie Conan, tylko e, Herkules i tak dalej, tylko że no większy budżet, no i możliwości lepsze, no bo jesteśmy dwadzieścia lat do przodu, jeśli chodzi o możliwości produkcyjne seriali. Tyle. Bardzo zawiedziony, choć też yy, przyznam się, że nie miałem jakichś super wielkich oczekiwań, ale oczekiwałem, że będzie lepiej, zważywszy, że te bardzo pozytywne opinie były z oceanu, tak? Że bardzo pozytywnie było przyjęty ten drugi sezon, przynajmniej przez recenzentów. Opinie na Rotten Tomato teraz są przeciętne z tego, co słyszałem, na naszym Filmwebie też nie jest najlepiej z Wiedźminem. Generalnie chyba ludzie doszli do głosu i zaczynają e, mówić, że to nie był dobry pomysł generalnie. Nie wiem, jak to ostatecznie się skończy. Nie wiem, czy chcę oczekiwać trzeciego sezonu, bo jeśli to ma tak wyglądać, to ja dziękuję bardzo. To ja znajdę sobie prawdopodobnie lepsze, albo obejrzę sobie jeszcze raz Władcę Pierścieni. O. Słuchajcie, więc tak, dając ocenę. Bardzo naciągane, a nawet powiedziałbym, że kciuk w dół. Jeśli byłby to ani kciuk w górę, ani w dół, to byłoby to bardzo naciągane. Uważam, że kciuk w dół. Tak. I to nie dlatego, że to jest nasz wykochany, cudowny Wiedźmin. Naprawdę. Starałem się nie patrzeć na to jak na Wiedźmina. Nie patrzeć na to, że znam książki, że znam opowiadania. To, co dostałem, się nie broni. Po prostu się nie broni. To wszystko z mojej strony. Słuchajcie, jeśli podoba Wam się, co robię, to proszę o lajkowanie, o komentowanie, o udostępnianie, bo to wszystko karmi sztuczną inteligencję, algorytmy YouTube'a, one to lubią, mm, pa, pastwią się nad tym i chełpią, chełpią, chłepią, chełpią. Wróć jeszcze raz, dobra. Jedzą, jedzą pełnymi garściami te wszystkie komentarze i tak dalej, bardzo to lubią, klepią się po brzuszkach i mówią, dobrze, dobrze robisz kanał. Więc serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy oraz na inne materiały na moim kanale, a tymczasem trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.